Motory się pojawiały i ta fascynacja motorami była od zawsze. I tato mnie pierwszy raz przyprowadził na stadion i ja się strasznie opierałam, nie chciałam, bo miałam już inne plany na niedzielne popołudnie, ale stwierdziłam, że raz zaryzykuję, pójdę, zobaczę na żywo, jak to wygląda. No i tak już zostało. Już tak te kilkanaście lat chodzę na ten żużel. Najpiękniejszy czas to jest ten czas, kiedy drużyna odnosi sukcesy, tak? No bo po to my to wszystko robimy, i działacze, i wolontariusze, <laughs> i zawodnicy, no żeby osiągać jak najlepsze wyniki na torze i być najlepszym. Ja ten sport kocham. Wiem, że nie wszystkim się podoba, bo jest głośny. <laughs> Uwielbiam ten ryk silników, zapach metanolu. Wiem, jaki ten sport jest niebezpieczny. U nas taką najgroźniejszą kontuzję odniósł Rory Schlein. Leżał na sorze i widziałam łzy w jego oczach, bo on był pierwszy raz w szpitalu. On pierwszy raz doznał tak poważnej kontuzji, że nie mógł sam wstać z toru, tylko został przetransportowany do szpitala. I jak trzymał mnie za rękę i prosił, żebym mu powiedziała, że wszystko będzie dobrze, a ja mu tego nie mogłam powiedzieć, bo diagnozy były bardzo, bardzo dla niego niekorzystne. Nie miał czucia wtedy w nogach. Na szczęście udało się i jest dzisiaj zdrów, ściga się nadal na motorze, mimo że pan profesor, który go operował, <laughs> prosił, żeby już więcej na motor nie wsiadał. Ja jestem taka bardziej zachowawcza, tak? Jak gdyby umiem ocenić potencjał moich zawodników z rywalami i jak gdyby podchodzę do tego tak bardzo <laughs> rzeczowo. Natomiast tato jest bardziej sfokusowany na ten numer jeden. On stara się na twarzy być taki kamienny i nie okazywać tego, ale tam w środku to wiem, że to mocno przeżywa i też im kibicuję z całego serca. Orzeł ma kibiców, którzy są z drużyną bez względu na to, czy drużyna wygrywa, czy przegrywa. Są zawsze murem za zawodnikami i myślę, że to jest wspaniałe, że kilku pasjonatom, fanatykom wręcz sportu żużlowego udało się stworzyć taką rodzinną atmosferę i taką żużlową rodzinę w Łodzi. Mieliśmy szansę już awansu do najwyższej klasy rozgrywek, ale niestety nie mieliśmy odpowiedniego stadionu, więc teraz mamy już spełnione warunki licencyjne, no i czekamy na ten upragniony awans. I to będzie chyba mój najszczęśliwszy dzień związany z żużlem, kiedy Orzeł Łódź awansuje do najwyższej klasy rozgrywek.